Noż kurde, nie tam naciskam, gdzie trzeba. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Już wtorek, a człowiek się myli. To co? Lecimy z koksem, nie? Dzisiaj szałwia hiszpańska. Jedzie. O, dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze tu też nie wrzuciłem. Co tu się ze mną dzisiaj dzieje? Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy, jesteśmy. Wpadajcie na transmisję, witam serdecznie. Tym razem jestem cały szczęśliwy, bo udało mi się przed panią Aldoną się dostać. Co przy okazji się dowiedziałem, że nie na tym profilu nadaję, co bym chciał. Nie? Dzień dobry, pani Aldono. Sylwia, Katarzyna, dzień dobry. Jest pani Walentyna, Danuta jest, dzień dobry, Bożenna, dzień dobry, dzień dobry. Ania Nowak, wita, dzień dobry. Wiesia, Krystyna, Ewa, wita serdecznie. Ania, Barbara, jest i Marlenka.
O, i pani Walentyna mówi, że dzisiaj przyszło powiadomienie na Facebooka szybciej niż na YouTube'a. O.
To ja nie wiem, jak oni pracują.
Nie wiemy, my już w ogóle nie wiemy, jak to działa w ogóle, słuchajcie, także
Dzień dobry. Dzień dobry. No ale będziemy musieli to zrobić inaczej, wszystko inaczej.
no.
Dobra, zobaczymy. I Magdalena również tutaj widzę. Dobra.
Jakby co, to my zawsze jesteśmy, znaczy zawsze, prawie zawsze jesteśmy za 5 dziewiąta, 8:55.
8:05. Tak jest. A nie wiem, czemu wam tego nie wrzuciłem, żebyście też widzieli. Nie wiem. Tutaj pani Bożenka udostępniła. Marzenka jest, dzień dobry. A jest Iwonka, dzień dobry.
Słuchajcie, niech każdy jeszcze jakieś jedno serduszko puści. O, udało mi się, takie wtorkowe serduszko.
Dobra.
Słuchajcie, bo to też, no to też powoduje, że ta nasza transmisja jest bardziej widoczna.
To ja ci puszczę więcej.
No.
Dobra. Nie widać. 27 dzisiaj mamy już maja, czyli niedługo mamy już czerwiec. Imieniny obchodzi Jan Oliver.
Augustyn, Eutropiusz, Fryderyk, Fryderyka, Izydor, Julian, Lucjan, Magdalena, Małgorzata, Oliwier, Radowid, Świętobor.
Świętobor.
Przysłowia na dzisiaj. Jeśli w deszcze w maju, wszystko rośnie jak w gaju.
No, były deszcze, były deszcze.
A byle nie oliwnym.
No, wczoraj u nas popadało cały dzień.
W nocy.
W nocy też chyba troszeczkę, no.
W maju zbiera pszczółka, zbieraj, że też i ty ziółka.
O, piękne.
Albo kupu papatki.
Piękny cytat, także kto tam jeszcze nie pozbierał, to zbierać. My już nam słoików brakuje, żeby to wszystko tam powkładać. No.
Nic nie brakuje.
<laughs>
Dzień Samorządu Terytorialnego.
Oj, to będą świętować dzisiaj znowu.
Będą świętować, a nie wiem, czy wiecie, to wcale nie jest taka stara instytucja, bo ona dopiero powstała 27 maja 1990 roku, także to nie jest aż takie ten. No, także wszystkiego najlepszego wszystkim władzom lokalnym. No i na tym zakończę.
No.
Joseph Murphy powiedział, nie zmień nawyki myślowe, a odmienię swój los i coś w tym, kurczę, jest, nie? Wszystkie dowcipy, które w ogóle dla was dzisiaj przygotowałem, się okazało, że są takie, że lepiej ich nie mówić. Tak? No. Co? Witamy Kaszuby, witają cały klan Papatki. Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Pani Małgosiu.
Kiedyś zaobserwowałem butik, nie wchodzę tam i nie oglądam go i zawsze przychodzą powiadomienia.
No to ja Pani Aniu nie wiem, a niektórzy mówią, że nas tutaj obserwują, a powiadomień nie widzą, więc nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem. Cześć, Damian.
Damian Nowak, cześć Damian. Słuchajcie, najlepszy chleb u Damiana, słuchajcie, nie wiem, czy Damian robi chleb z nasionami chia, bo dzisiaj Damian o nasionach chia. Nie wiem, aha, może chce zrobić, nie wiem, czy robisz taki chleb, czy lubisz te nasionka.
Dlatego wszedł, bo chce zrobić. A tu
Przydałoby się zrobić, czy uważasz, że to by był zdrowy chleb?
się okazuje, że no.
Nie wiem, napisz. To są nasiona chia i to też jest taki produkt nowy, słuchajcie, bo on jest zaliczany do nowej żywności, a nowa żywność to jest taka żywność bezpieczna, po pierwsze, a po drugie zgodnie z przepisami unijnymi to taka, która nie była spożywana w Unii Europejskiej przed 15 maja 97 rokiem. No to jest nowa żywność, słuchajcie, no faktycznie ja za dzieciaka nie pamiętam, żeby było coś takiego jak nasiona chia.
Ale nie masz gia.
Nie wiem, czy pamiętacie,
Boże.
ci, co tam, takie starsze roczniki, czy pamiętacie jako dziecko, żeby ktoś mówił coś o nasionkach chia? Napiszcie.
No. Ale tu Damian AI tutaj wrzucił w chleb kurierem. No proszę, jak to ładnie.
No, Damian tutaj się rozwija, ma już tę piękną tą stronę, o.
No się dzieje. Trzeba by.
No, musisz spróbować, słuchajcie. Szałwia znana powszechnie pod nazwą chia, ale to jest też szałwia hiszpańska.
Dzień dobry.
Wczoraj mówiliśmy o tym ziółku, szałwia lekarska, a dzisiaj szałwia hiszpańska, tak? Pochodzi z terenów Meksyku i Gwatemali, słuchajcie, i tam była spożywana już 3400 lat przed naszą erą.
Nie.
Było to pożywienie, słuchajcie, ludzi w tamtych rejonach, Gwatemala i, słuchajcie, Meksyk, tak?
Obecnie no, bardzo zyskała na popularności w tych latach 90., 2000, tak. Tak naprawdę każdy ją zna, gdzieś tam w sklepach ją można kupić, deserki można z niej kupić, słuchajcie, różne cukiernie, tak, nie tylko te ekologiczne, nie tylko takie te, co robią ciasta dla wegan, wegetarian, ale wszystkie, słuchajcie, dodają ją do deserów, robią z tego ciasta, także ona jest coraz bardziej, słuchajcie, tutaj sławna, jest bardzo dużo przepisów z nasionkami chia. Roślina z jasnowatych, znana powszechnie pod nazwą chia, podstawowa roślina uprawiana przez Azteków, tak? Szeroko stosowana, szczególnie były jej nasiona. Z nasion była otrzymywana i mąka, i olej, tak? Które stanowiły główne pożywienie, słuchajcie, tamtej ludności. Oprócz nasion chia dodawano te nasionka do farb, a także używano podczas obrzędów religijnych i uroczystości. No i w wieku XX no, się bardzo, bardzo rozpowszechniła, tak, na skalę przemysłową.
Dobry.
Dzisiaj nie tylko w Meksyku jest uprawiana, ale także w krajach Ameryki Południowej, w Argentynie, w Kolumbii, w Boliwii, w Peru i też w Australii. I też w Australii, tak? Nowa żywność, tak, czyli żywność po 97 roku. I słuchajcie, co te nasionka zawierają? Bardzo duże ilości białka, tłuszczy. Tam są też tutaj bardzo ważne, słuchajcie, tutaj naukowcy wiązali z tym też przyszłość, bo tutaj nienasycone kwasy tłuszczowe, tak, omega-3. Tutaj są też te kwasy, słuchajcie, 10 gram nasion chia, 10 gram ma 486 kalorii, 10 gram, 486 kalorii. Ale słuchajcie, 10 gram to jest bardzo, bardzo dużo.
Tu jest 50. Nie, więcej.
To jest pół kilo.
Aha.
100 gram, nie? 100 gram, czyli tutaj by było w tej paczce, słuchajcie, ponad 2000 kalorii. Oj, więcej nawet. No, prawie 3000 kalorii by było w tej paczce, no ale słuchajcie, żeby tą paczkę półkilogramową zjeść, to słuchajcie, no, to naprawdę jest dużo, bo te nasionka po obróbce, czyli po dodaniu wody albo jakiegoś płynu, soku, musu, czegokolwiek, one bardzo mocno pęcznieją, a woda, w której się moczą, robi się taka śluzowa. Taki ślaz się robi, ta woda się też zagęszcza. Tak, na pewno każdy z Was zjadł jakiś deserek. I ona jest, słuchajcie, nasionka chia są bardzo, bardzo syte, tak? Bardzo, bardzo syte, tak? Jeżeli chodzi o składniki odżywcze, zawierają lipidy, tak jak Wam mówiłam, ten kwas ALA, tak? Ala-linolenowy, tak? Czyli te omega-3, który jest bardzo, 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 bardzo nam potrzebny. Zawierają bardzo duże ilości błonnika pokarmowego, bardzo duże ilości, związki fenolowe, dużo witamin i składników mineralnych, tak?
Słuchajcie, w 100 gramach nasion znajduje się 5 razy więcej wapnia niż w 100 gramach mleka. Niż w 100 gramach mleka krowiego, słuchajcie, tak? Żelaza w nasionkach chia jest trzykrotnie więcej niż w szpinaku, tak? Bardzo dużo błonnika i teraz tak, słuchajcie, nie przesadzajcie z ilością zjedzonych nasion chia. Lepiej zjeść jedną, dwie łyżki, tak, gdzieś w jakimś deserku przemycić, bo już większa ilość powoduje, że możemy mieć biegunki, słuchajcie, może boleć brzuszek. Tak jak przy kaszach, jeżeli większą ilość kaszy zjemy za dużo, tej kaszy gryczanej na przykład, o której Wam ostatnio opowiadałam, to też mogą być wzdęcia, bóle brzucha, no bo to są rośliny, które mają bardzo, bardzo dużo błonnika. Jak robicie jakiś deserek z nasion chia, to też popijamy to wodą, tak? Używamy dużej ilości wody, no dlatego, że to pęcznieje, tak? To też pęcznieje w żołądku. Tutaj naukowcy nawet robili takie badania, słuchajcie, czy nasiona chia wpływają na odchudzanie, ale tutaj podawano 50 gram dziennie nasion chia w ciągu 12 tygodni osobom z nadwagą, no i nie miało to żadnego wpływu na masę ciała, słuchajcie. Także one są pomocne, bo mają bardzo dużo błonnika, tak?
Ale to
No ale to wiadomo, no to trzeba tutaj zrezygnować z czegoś innego. Także bardzo polecam.
Ale człowiek co zje, to musi jeść.
Tak, jak to zje, to musi jeść. Taki deser jest bardzo syty. Jakie duże opakowania. Tutaj mamy pół kilograma, to te pół kilograma za 25 zł naprawdę wystarczy na mega, mega długo, dużo. A tutaj mamy nasionka chia takie 20 deko za 14 zł.
No moment, jaki mogło wyjść, że one nie chudnęły, jak to ma dużo błonnika i jest bardzo syte?
No bo pewnie im to dawali, ale wiesz, no niczego, no wiesz, może takie, wiesz, te doświadczenia nie do końca <laughs> były tak zrobione jak tego, ale ogólnie wspomaga odchudzanie, usprawnia pracę jelit, słuchajcie, ogólnie tak, bardzo usprawnia pracę jelit. Na przykład na mnie nasionka, jak ja zjem deser z chia, to słuchajcie, no przeczyści, słuchajcie, no nie mocno, ale przeczyści, tak?
My mamy pół kilo. No.
Pół kilo, ale bo mamy 20 deko, nie? Ale mówię, to jak ktoś jeszcze nie umie tego, nie spożywał, to kupić sobie te 20 deko, to wystarczy. To wystarczy łyżkę, dwie zalać jakimś płynem, sokiem, przecierem, wodą, mlekiem, tak? Do tego, słuchajcie, teraz można poukładać sobie truskawki, jakieś malinki, borówki, naprawdę jest fajny deserek. Tym też można zupy zagęszczać, można robić Ja jakieś takie ciasta bardzo dobre jadłam, sama tego nigdy nie robiłam. Takie ciasta, słuchajcie, wegańskie, które miały właśnie taką warstwę owocową z nasionami chia. I to było bardzo, bardzo dobre. Napiszcie, co wy robicie, słuchajcie, z nasion chia, czy w ogóle jecie te nasiona chia, tak? Ale wiem, że ludzie zagęszczają tym zupy, właśnie jak pieką chleby, gdzieś tam łyżkę przemycają. To nie chodzi o to, żeby zastąpić mąkę, tylko po prostu łyżkę gdzieś tam, nie? Jakiś koktajl sobie robią właśnie tam z banana, z jakichś owoców, to też gdzieś tam łyżkę, tak? Łyżkę, nieraz łyżeczkę, bo to tak trzeba wyczuć. To bardzo, bardzo zagęszcza, słuchajcie, posiłki, tak? Co jeszcze, słuchajcie? <clears throat> Dużo składników odżywczych oprócz tego błonnika. Słuchajcie, tak, nasionka chia chłoną bardzo duże ilości płynów, pęcznieją, uzyskują gęsty żel, którego można zrobić wiele, wiele potraw, słuchajcie. Ogólnie nie ma przeciwwskazań. Jedynym przeciwwskazaniem jest to, że jak ktoś choruje na jelita i ma już jakieś, słuchajcie, ostre biegunki albo ostre zapalenia jelita, no to jak z każdym produktem, który zawiera bardzo duże ilości błonnika, po prostu musi uważać. Nie spotkałam się z żadnymi przeciwwskazaniami dla kobiet w ciąży, wręcz tutaj kobietom w ciąży jest zalecane, jak mają problemy z wypróżnieniem, ale właśnie nie duże ilości, tylko lepiej, słuchajcie, mniejsze. Pani Ela dodaje do owsianek i do kefiru. No.
Ja tak sobie wszedłem, bo jak słyszę taką rzecz, że ktoś napisał gdzieś, że nie jest na coś, to zaraz sobie sprawdzam. No każde badanie na coś jest. I wpadłem sobie na badanie właśnie na PubMedzie opublikowane odnośnie chia, takie przeglądowe. Ktoś zrobił review wszystkiego, czyli wziął wszystkie badania, które są zrobione i je podsumował. No już na samo dzień dobry jest napisane, że wartość odżywcza chia jest powodem, dla którego jest ona stosowana w profilaktyce kilku chorób niezakaźnych, takich jak otyłość, nadciśnienie, choroby układu krążenia, rak i cukrzyca. I że odżywcze i terapeutyczne aspekty chia są obecnie badane przez wiele ośrodków naukowych.
Tak, bo są bardzo odżywcze. Są bardzo odżywcze, bardzo sycące, tak, smaczne, dają uczucie sytości na długi, długi czas.
I smaczne.
Na długi, długi czas, słuchajcie, tak?
Nie wiem, jak mi to wyszło tamtym, że to nie pasuje, ale...
Tak, tak jak pani Ela tutaj pisze, można do owsianek, do kefirów, do koktajli to dodawać, takie w kubeczkach robić deserki z owocami, na różne ciasta, do chlebów, no zastosowań jest tysiące. Także polecamy Wam nasionka chia, słuchajcie, tak, nie jest to polska roślina, nie rośnie w Polsce, ale warto spróbować. Nie jest też droga, bo tutaj mówię, ta mała paczuszka 14 zł, a ta duża paczka półkilogramowa 25 zł i to Wam naprawdę wystarczy na długo, długo, długo. No, także zachęcamy do urozmaicania Waszych potraw.
No i tyle, słuchajcie, w temacie. Chyba że Marek coś jeszcze chce tutaj dopowiedzieć. A ty dzisiaj żadnego kawału nie mówiłeś.
Nie. Bo wszystkie były niefajne.
A wszystkie były niefajne. A to o samorządowcach, tak?
Też.
Wszystkie były niefajne. <laughs> Dobra, słuchajcie, bo dzisiaj dzień samorządowca.
Nie, no mam kolejne, które elegancko pokazują, że to bardzo dobrze wpływa i teraz patrzę.
Ja zalewam mlekiem.
Choroba. No, a co najważniejsze, niektóre wcześniej badania stwierdziły, że składniki nasion chia odgrywają ważną rolę w chorobach przewlekłych. Jak chronic disease, no tak. Same dobre rzeczy.
Ja zalewam mlekiem i jem z musem jabłkowym, bananami, lubię cudownie, jest z czekoladą. Tak, no.
Tak, same zdrowe rzeczy.
No.
Czekolada, bananów też się nie powinno jeść, póki nie będzie sucho i gorąco. A czy warto, pani Jasiu? Ja nie wiem, czy warto. Ja brałem przez pewien czas, mówiłem, że warto, ale ja poszedłem w innym kierunku. Może tak. Ale gdyby ktoś chciał się suplementować, to lepiej tak niż nie, nie? Bo jest nattokinaza według badań jest w tym kierunku bardzo mocno uwarunkowana, także tak, nie? Ja jednak odkąd poznałem swoje ukochane pijawki, także wolę chodzić z kilkoma pijawkami na twarzy i w innych miejscach swojego ciała, niż się suplementować różnymi rzeczami dodatkowymi. Ale to już ja tak mam, nie? Ale żona mi wrzuca tę nattokinazę, każe mi to jeść i nie tylko to, więc jem.
Więc no, ja mu tam zawsze szykuję porty. Znaczy, nie jemy dużo suplementów, no tutaj obowiązkowo kwasy omega-3
Tak, kwas omega-3, czyli tran biorę na 100% codziennie, 3 razy dziennie, w okolicach 8-10 litrów.
codziennie i koenzym Q10 jest obowiązkowo, witaminka D3, ADEK, tak, co tam mamy? No to tak obowiązkowo. Reszta to jest taki dodatek, tak, no. Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy, pozdrawiamy, życzymy miłego wtorku.
Ale warto. I już skończymy, co tu się dzieje, jak dobrze.
Tak, będziemy, słuchajcie, o 10 i będziemy o 15, więc Was serdecznie zapraszamy o 10 i o 15. Popuszczajcie jeszcze troszeczkę serduszek, życzymy wszystkim, no bo jak serduszka są, to transmisja jest lepiej widziana, tak?
Co ty masz z tymi serduszkami? Kurna.
Komentarze i serduszka i wszelkie, naprawdę, słuchajcie, tak mocno Facebook teraz tutaj to wszystko blokuje. Zresztą to widać nie tylko na naszych transmisjach, ale też na innych transmisjach, że po prostu jest to wszystko niewidoczne.
Dzień dobry.
Hej Ola Błach, hej, napisz mi na priv, ile tam mam ci wpłacić pieniążków.
A już przyszły te ryby?
Dzisiaj przyjdą. Dzisiaj będzie dobre jedzenie w papatce, no.
Myślałem, że już zjedliście, bo ostatnio słyszałem, że to, co wpada, to wychodzi w 5 minut zaraz w czyjś żołądku.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, nie, to wczoraj Marysia zjadła słoik ogórków kiszonych. Jak przyniosłam do pracy, miały być na cały tydzień, zjadła je na raz.
I żyje.
Słuchajcie, no.
Boże, za mały słoik przyniosłaś.
Także, no.
No, się nie dziwię.
No, ale słoik był litrowy, no.
Dobra, trzymajcie się zdrowo. Kto ma ochotę, zapraszamy o 10:00. Cześć.
Hej, hej.